Cześć, witajcie, zapraszam Was dzisiaj na unboxing tego oto mikrofonu od firmy Media-Tech. Jest to mikrofon odzieżowy, czyli tak zwany clip bądź też clips, jak kto woli. I ja będę go dzisiaj używał, aby poprawić jakość ścieżki dźwiękowej na moich materiałach wideo. Tak więc na sam początek zobaczmy, jakie informacje producent umieścił na opakowaniu. Opakowanie w całości jest oczywiście wykonane z plastiku i przyjmuje ono formę raczej takiego blistra. U góry po lewej stronie znajdziemy logo firmy Media-Tech, a tuż obok model tego mikrofonu, czyli mt390. Tutaj w tym miejscu, jak widzicie, mamy przeźroczyste okienko, przez które widać nasz niewielkich rozmiarów mikrofon. Nieco niżej mamy takie trzy główne cechy, które charakteryzują to urządzenie, czyli wysoka jakość, niski poziom szumu oraz metalowy clip. Na samym dole producent umieścił kilka takich przykładowych zastosowań tego mikrofonu i tutaj możemy go wykorzystać w komputerach klasy PC, do telefonii internetowej, wideokonferencji, czy też interaktywnej nauki, na przykład jakichś kursów językowych. Na odwrocie opakowania znajdziemy taką podstawową informację techniczną na temat tego mikrofonu, z której dowiemy się, ile wynosi jego czułość, czy też jaka jest długość przewodu. Oprócz tego znajdziemy też niewielki opis w kilku językach i również mamy tutaj język polski. Tak więc spróbujmy otworzyć to opakowanie i zobaczmy, jak przedstawia się sam mikrofon. Opakowanie udało już mi się otworzyć. W środku znajdziemy oczywiście poza samym mikrofonem takie wskazówki dotyczące ochrony środowiska oraz instrukcję obsługi. Natomiast sam mikrofon prezentuje się w następujący sposób. Jak widzicie, ta klamra jest metalowa, czyli dokładnie tak jak wspomina o tym producent na opakowaniu. Znajdziemy również na niej niewielkie logo Media-Tech. Natomiast sam mikrofon i to jego mocowanie jest wykonane z plastiku i tutaj szkoda, że ten uchwyt również nie jest metalowy. Jeżeli chodzi o wielkość tego mikrofonu, to ja sobie tutaj przygotowałem zapałkę, aby lepiej zobrazować Wam jego wymiary. I zobaczcie, jego wysokość to mniej więcej połowa wysokości tej zapałki, tak więc no, jego wymiary są naprawdę, ale to bardzo, bardzo małe. Natomiast jeżeli chodzi o przewód, jaki tutaj mamy, to przewód ten ma długość 2,4 metra I powiem Wam, że jest tego całkiem sporo. Myślę, że bez problemu powinno każdemu wystarczyć, aby podłączyć to do swojego komputera. Tutaj jeszcze znajdziemy taką niewielką plastikową zatyczkę, która znajduje się na wtyku typu jack 3,5 mm, którego właśnie podłączamy do komputera. Myślę, że najbardziej interesuje Was jakość dźwięku, jaką oferuje ten mikrofon, dlatego ja podłączę go do komputera i za chwilę do Was wracam.
Ok, jestem z powrotem. Jak widzicie, mikrofon mam już przypięty, jest on podłączony do komputera i dźwięk, który w tym momencie słyszycie, jest to właśnie dźwięk rejestrowany za pomocą tego mikrofonu i nie został on poddany żadnej obróbce. Tak więc, tak jak się nagrało, tak właśnie słyszycie. Natomiast od tego momentu będziecie słyszeć dźwięk również rejestrowany za pomocą tego mikrofonu, jednak będzie on poddany delikatnej obróbce w programie Audacity. Cała ścieżka dźwiękowa została odszumiona oraz nieco wyregulowałem wartości wysokich i niskich tonów, tak aby barwa głosu była jak najbardziej przyjazna dla odbiorcy, czyli dla Was. Mam nadzieję, że po tym krótkim teście będziecie mogli sami ocenić jakość dźwięku, jaką oferuje mikrofon Media-Tech MT390. A ja już się z Wami żegnam. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.